A więc tak, ogólnie nagram ten film i mam wyjebane, <laughs> jaki on będzie. Ogólnie rzecz biorąc, spierdalaj. Ogólnie rzecz biorąc, no nie mogę powiedzieć, no. O, no nie wytrzymię. <clears throat> Siema kurneczko. O. No to tyle z tego chłopa w takim razie. <laughs> Ja tu chcę sobie filmu nagrać, a chłop mi spierdala, kurwa mać. Dobra, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, mamy sobotę, godzina 19:06, przed chwilą wstałem i taka gruba przekmina mnie naszła, że dla mnie to jest rano tak naprawdę, jak dopiero wstałem, dla mnie to jest rano, pomimo tego, że rano jest tak naprawdę tam godzina 7 rano czy coś takiego. Taka, ale dla mnie to jest rano teraz, taka trochę grubsza przekmina i czemu chłop mi spierdala, co się dzieje na tym serwerze zjebanym. Dobra, nie da się grać, spierdalaj. Dobra, napierdalamy się z nim. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja. I mam dla was dwie informacje. No ale że chłop polizał koksa, no niewiarygodne jest. Ja tylko chcę nagrać film na tym serwisie, bo na zupkach, patrz, grałem na zupkach. <clears throat> Albo poczekaj, zaraz to opowiem, tylko cooldown niech mi minie. To widzimy się za 7 sekund. W sumie 6, 5, 4, 3, dobra, mamy chłopa. A więc tak, na zupkach chciałem nagrać film, ale to się nie da. O kurwa, <clears throat> ale iMix z rana. Na zupkach chciałem nagrać film, ale to się nie da, bo Amerykańce, czemu on ucieka? Amerykańce to jak takie kurwy są. <clears throat> Miałem killstreak tam chyba 240, no i nie dali mi grać, no niewiarygodne to było. Co nie wbiłem, co nie powiedziałem siemanko z tej strony ja, to Amerykańcy mnie tam fokusowali i to się grać nie dało na tym serwisie. I czemu on tak gra jak teraz, jak tak gra? Zabieram wodę moją, siemano. Dobra, poczekajcie, bo to się nie da grać. Czemu on do dziury jakiś skoczył? Dobra, nie wiem, idę na spawna i widzimy się na spawnie. Dobra, mamy typa w końcu. A więc tak, no, jak Amerykaniec jakiś zobaczył, że mam wysoki killstreak, to nie dał grać. Tak fokusował jebany, że masakra. Ledwo co zdążyłem powiedzieć siemanko z tej strony ja, to już był na plecach. No i czemu dostałem jakiś wpierdol dziwny od razu na starcie od tego typa? Co jest, kurwa? No i czemu on ucieka? No nie da się grać na tym serwerze zjebanym.
No i czemu on ucieka? A więc tak, ogólnie nagram ten film i mam wyjebane, <laughs> jaki on będzie. Ogólnie rzecz biorąc, spierdalaj. Ogólnie rzecz biorąc, no nie mogę powiedzieć, no. O, no nie wytrzymię. Dobra, powiem to tak, będę, o, nie no, nie no, to musi być akcja, muszę coś mówić. Dobra, widzimy się w spawnie, bo to się nie da zagrać. Dobra, mamy przeciwników, jest. Ale czemu jest ich tylu? No czemu oni uciekają? Bij się jeden, ktokolwiek. Dobra, rzucam perłę za nim. I chodź bić, ziomek. Dobra, nie da się, nie da się, no nie da się. Widzisz, co się dzieje? Dobra, chodź ty się bić. Co jest? Co on robi? Dobra, no, tak więc wracając do tematu głównego, ogólnie rzecz biorąc, to dwie informacje. Discord założyłem, Discorda, link w opisie, świrownia, albo MC, albo Community Events. Ogólnie rzecz biorąc, będzie jeszcze... Zajebista woda, zajebista perła. Czemu on, gdzie on jest? Tu. Będą tam się działy eventy. No nie mogę powiedzieć, czemu, co on zrobił. No nie. Community Events albo świrownia, jeszcze nazwy nie do końca jestem pewny. Ale ogólnie rzecz biorąc będą tam eventy, kalendarz jest tam już zrobiony na listopad. Pula nagród, no to taka różna pula, no 700 zł mniej więcej będzie. Zobaczymy. Pula nagród około 700 zł, będzie film jeszcze osobny, ale to dopiero później.
Czemu on ucieka?
No i on się chowa, no dobra, trudno. Pula nagród około 700 zł. Będą różne, przeróżne konkursy związane z community, tak więc zapraszam, link w opisie. No a druga informacja, której nie mogę powiedzieć, to w niedzielę, czyli jutro, czyli dzisiaj, czyli w zależności od tego, kiedy oglądacie, będzie drunk stream, mini drunk stream z Krystianem. Tepnie go, czy go nie tepnie? Tepło go. Będzie mini drunk stream z Krystianem. Zobaczymy. Godzina nieznana mi jest jeszcze, ale jakoś po południu, bo za długo to nie będę mógł siedzieć, bo w poniedziałek idę do pracy. Tak więc przejebane troszeczkę. I w końcu się z kimś bijemy. Co on za dzikie perły tu rzuca? Co on za dzikie klocki tu stawia? Co jest? Co on robi? Czemu on polizał? Nie wiem. No nie da się grać na tym serwerze. Mówię ci, to ja. No i to w sumie tylko tak naprawdę to są te dwie informacje, ale nagrać filmu nie mogę, bo tu, nie wiem, no Amerykańcy to nie dadzą nagrać, tu ktoś w ogóle pada co chwilę, też nie da nagrać, bo z nikim się pobić nie mogę, bo liczą co chwilę. A, nie wytrzymię zara. Dobra, to w sumie tak naprawdę to koniec tego filmu. <laughs> Nie no dobra, idę jeszcze jednego fighta. A co tam w ogóle u was, siemanko? Co tam u was, jak tam, co tam? Fajny spawn na OnlyPvP zrobili. Związany z Halloween, bardzo mi się to podoba. Tematyka jest związana, tutaj fajnie będzie w niedzielę.
Drunk stream fajnie.
Wydaje mi się, że no mówię, no po południu jakoś, zobaczymy. No, go nie tepnie ta perła, bo to sektor jest debilu jebany.
Bij się, a nie. W ogóle dziwnie widzieliście to, jak dziwnie mi refila zjadło? W sensie tak kliknąłem prawy, potem mnie go kliknęło. No ale on zjadł teraz koksa, prawda? Czemu? O kurwa, misklik. <laughs> Co on zrobił? Po co za wariat, kurwa? No i takie osoby grają na tym serwerze jebanym. Kurwa. Nie wiem, polskie serwery to jakaś patologia, mówię ci to ja. Aha, tu nie odpycha. Aha, i tu też nie ma granicy sektora żadnej, rozumiem. A bo jest jednak. No i no nie da się bić. Taka osoba, ja powinienem mieć tego, admina na tym serwerze. Taka osoba powinna być banowana. No, widzisz, co on zrobił? Ja powinienem, patrz, ja powinienem mieć rankę i powinienem banować takie osoby, bo takie zachowanie jest karygodne. Dobra, skończę ten film. Dwie informacje tak jeszcze na szybko, bo nie wiem, czy ja w końcu powiedziałem, czy nie. A muszę nagrać ten film. Jak nie nagram tego z 5 dni chyba próbuję nagrać taki film. I nie da się, nie da się, nie da się. No, drunk stream i link do Discorda w opisie, jeżeli ktoś umie na przykład śpiewać, albo jest dobry w jaka to melodia, albo 1 z 10, albo ma jakieś inne ukryte talenty, to zapraszam, będą PLN-y do wygrania. No i drunk stream w niedzielę, godzina bliżej mi nieznana, ale wydaje mi się, że jakoś, nie wiem, może z 15 albo 12, zobaczymy, bo w sobotę, bo w poniedziałek do pracy, tak więc, no, będzie trzeba się wyspać. A jest godzina 19:19, o 20 mi sklepy zamykałem, muszę jeszcze flaszkę wódki kupić i Balantajsa, dobra. To jak coś, to siemano, wszystko macie w opisie, albo nie w opisie i miłego dnia, miłego tego, widzimy się jutro, siemano, elo, puu.